And there are also over two billion Apple Power adapters out in the world. Removing these items also means a smaller, lighter iPhone box. We can fit up to seventy percent more products on a shipping pallet.
No, jeszcze niech tylko dadzą własną ładowarkę.
MagSafe is an advanced new system. It starts by improving the wireless charging experience. Our wound wire coil.
Cześć, siemano, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w obiecanym materiale, w którym to chciałbym poruszyć temat związany z inspiracją oraz wzorowaniem się innych producentów na firmie z Cupertino. Zaznaczę też, moi drodzy, że jest to materiał, w który rzecz jasna będzie miał elementy subiektywne, jednak w głównej mierze będę się opierać tutaj na obiektywnych faktach, tak aby niezależnie kto będzie oglądać ten materiał, mógł zobaczyć dokładnie to samo. Oczywiście nie jestem też alfą i omegą i mogę się mylić, dlatego gorąco zachęcam do przedstawienia swoich konstruktywnych argumentów pod filmem. No i rzecz jasna, najprawdopodobniej będzie to film dosyć długi, dlatego też na pasku bądź w opisie pod filmem pozostawię spis treści, tak abyście mogli przełączać się pomiędzy poszczególnymi modułami. A, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, być może to będzie komentarz, który zapoczątkował nowy trend na kanale, mianowicie pod jednym filmem będę wybierać jeden komentarz, który rozbawił mnie najbardziej, dlatego pozwólcie, że przeczytam. Masz łeb jak kostka do gitary, ale jesteś mega przystojny i robisz kozackie filmy. K C serduszko. Bardzo z całego serca dziękuję za komentarz, a teraz przejdźmy już do konkretów. No dobrze, zatem przechodząc wstępnie do pytania zawartego w tytule tego materiału, dlaczego firmy chcą być jak Apple? No, jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Bartek, koniec, ciach, bajera, kończymy. Chciałbym, żebyście otworzyli umysły. Chciałbym, abyście przestali patrzeć na firmę poprzez pryzmat waszych opinii i tego, że dana firma jest twoim kolegą, danej firmie zależy na tobie jako człowieku. Bo uwaga, spoiler, żadnej marce, żadnej firmie funkcjonującej na całym świecie nie zależy na nas osobiście, a zależy im na naszych pieniądzach. To może na początek odpowiedzmy sobie na fundamentalne pytanie, czym jest działalność gospodarcza łamane na firma. Zorganizowana działalność zarobkowa wykonywana w własnym imieniu i w sposób ciągły. To nie jest działalność marketingowa mająca na celu wchodzenie nam w tyłek, choć rzecz jasna takie sytuacje trafiają się. Firma nie jest naszym kolegą. Ja zresztą już o tym mówiłem podczas prowadzenia podcastu z Michałem Pisarskim, chyba w ostatnim materiale. Nie możemy firmy traktować jako naszego kolegi, nie możemy firmy traktować jako naszej przyjaciółki, koleżanki, ziomka, z którym możemy wyjść na browar, zajarać sobie szluga podczas pracy, czy ogólnie bawić się w jakieś silne relacje pomiędzy nami. Firma jest po to, żeby zarabiać. Ja absolutnie w tym nie widzę nic złego, ponieważ sam od ośmiu lat prowadzę działalność gospodarczą, mam żonę, mam jedenastoletnią córkę i też zależy mi na tym, żeby ta firma w ramach możliwości, jak na moje możliwości jednoosobowe, starała się prosperować na tyle, abym mógł utrzymać rodzinę. Nie idziesz do pracy po to, aby być klepanym po główce przez swojego szefa, zbierać pochlebne słowa od szefa na temat twojej osoby i twojej pracy i nie idziesz do pracy po to, żeby obrobić dupę z kolegą bądź koleżanką na przerwie, wypić kawkę i zajarać szluga. Idziesz po to, aby móc w jakimś stopniu egzystować, iść po to, aby spełniać swoje marzenia, jakkolwiek głupio to nie zabrzmi, marzenia materialne. Idziesz po to, aby w większości osób trzydzieści plus utrzymać potencjalną rodzinę. A podczas prowadzenia działalności gospodarczej, która opiera swój fundament na relacjach pomiędzy tobą a klientem i chęci zarobienia na tym kliencie, doprowadza do pewnego konfliktu interesów pomiędzy firmą, która chce zarobić jak najwięcej, oraz klientem, który chce jak najwięcej za jak najmniej. I tutaj najprawdopodobniej dojdzie do tego głównego konfliktu oraz obrazu rzeczywistości, jaką my widzimy, a jaką widzi firma. I nie zrozumcie mnie źle, nie należy do osób, która komukolwiek życzy źle, czy to osobom fizycznym, czy to firmom, czy to firmom, z którymi współpracuję, czy firmom, z którymi współpracowałem. Wszystkim życzę jak najlepiej, choć oczywiście mając gdzieś tam z tyłu głowy zdrowy rozsądek. Jeżeli do tego momentu uważasz, że pierdzielę głupoty i nie zgadzasz się z moim zdaniem, a potrafisz to konstruktywnie uargumentować, to gorąco zachęcam do obejrzenia krótkiego, około pięćdziesięciominutowego filmu, który wczoraj zupełnie przypadkiem obejrzałem na Netflixie. Film się bodajże nazywa Minimalizm. Gorąco, gorąco zachęcam. Mam nadzieję, że ten materiał lepiej zobrazuje Wam to, co chcę Wam przekazać. A teraz może już przejdźmy do samych konkretów. Powiedzmy to sobie otwarcie. Firma Apple nie jest firmą, która zrewolucjonizowała kiedykolwiek branżę. Nie jest to firma, która kiedykolwiek coś wymyśliła samemu. Jest to firma, która umiejętnie potrafi znaleźć produkt bądź usługę, tym samym potrafiąc ją spopularyzować. Zresztą co ja będę dłużej przeciągać ten materiał i tak będzie długi. Zapraszam na dziesięć według mnie przypadków, w których Apple nie zrewolucjonizowało branży, ale umiejętnie spopularyzowało, co przełożyło się na przyszłość mobilnej technologii. Po pierwsze iPod, czyli kolejna generacja Walkmana oraz Discmana, urządzenie wydane po raz pierwszy w dwa tysiące pierwszym roku, które kompletnie odmieniło branżę muzyczną. Pierwszy iPod posiadał wersję pięcio bądź dziesięciogigabajtową i uwierzcie mi, na czasy ery D V D i na czasy dwadzieścia lat wstecz była to naprawdę bardzo duża pojemność. iPod zrewolucjonizował branżę nie tylko za sprawą swojego wyglądu oraz tych kultowych białych słuchawek, które pojawiały się podczas reklam, ale przede wszystkim sposobie konsumpcji muzyki. Do iPoda możemy również jako podpunkt drugi doliczyć iTunes, czyli zupełną nowość w branży muzycznej, która miała przełożenie na to, jak teraz wygląda muzyka. Coraz mniej kupuje się płyt C D, coraz mniej słuchamy muzyki na nośnikach fizycznych, skupiając swoją muzykę, swoje playlisty na takich usługach jak Spotify, Apple Music, Deezer, Tidal i wiele, wiele więcej. Rok dwa tysiące siódmy, iPhone. Kolejna ewolucja w segmencie telefonów komórkowych i nie jest to pierwszy smartfon dotykowy, nie jest to pierwszy mobilny system operacyjny, ale jest to urządzenie, które zapoczątkowało to, co teraz się dzieje. Krótko mówiąc, w roku dwa tysiące dwudziestym w dalszym ciągu przechodzimy kolejną ewolucję smartfona od Apple, jeszcze nie iPhone'a trzy G, bo potocznie nazywanego iPhone'em dwa G. Kolejne urządzenie to MacBook Air z dwa tysiące ósmego roku. Rzecz jasna nie było to pierwsze urządzenie, które nie posiadało napędu C D. Oczywiście już w dziewięćdziesiątym siódmym roku były takie urządzenia jak PowerBook dwa tysiące czterysta C, które napędu nie posiadały. Na początku istniała możliwość dokupienia napędu zewnętrznego, aby dawać klientom wybór. Tak jak teraz chociażby Xiaomi stara się dawać na początku wybór w postaci dawania ładowarek do smartfonów, które ich nie posiadają, ale jestem też święcie przekonany, że w ciągu najbliższych kilku, a być może nawet roku takie opcje znikną. iPad. Znowu nie jest to pierwszy tablet na rynku, nie jest to urządzenie, które było wielką nowością, ale w dwa tysiące dziesiątym roku przynajmniej na parę lat zatrząsnęło branżą i odmieniło segment urządzeń mobilnych, stawiając iPada gdzieś pomiędzy smartfonem a standardowym laptopem ultrabookiem. Rzecz jasna, w dwa tysiące dwudziestym roku chyba już jedynym producentem, który zarabia jakiekolwiek sensowne pieniądze na produkcji tabletów, zostało Apple, ponieważ większość mniejszych, większych producentów wycofało się z tego segmentu. No cóż, miejsca dla nich zabrakło. Kolejny podpunkt Siri. Jako ciekawostka, Siri nie jest stricte produktem od Apple, jest oprogramowaniem wykupionym od innej zewnętrznej firmy, która wraz z premierą iPhone'a cztery S zapoczątkowała nową erę komunikatorów głosowych. My jako Polacy wiadomo już od blisko dziesięciu lat polskiej Siri nie dostaliśmy, dlatego może ona nie jest aż tak popularna jak w innych krajach. Rok dwa tysiące piętnasty Apple Watch. Urządzenie, które nie było żadną nowością na rynku, ba, było to ogromne spóźnienie na rynku smartwatchy, jeżeli chodzi o Apple. Jednak największy boom na tego rodzaju elektronikę pojawiło się wraz z rokiem dwa tysiące piętnastym, choć patrząc po ludziach, w dalszym ciągu popularnym kawałem elektroniki. Kolejna ewolucja to rok dwa tysiące szesnasty oraz w iPhone'ie siedem po raz pierwszy wycofanie złącza mini jack trzy i pół milimetra. Oczywiście po raz kolejny nie było to urządzenie, które pierwsze zlikwidowało tego typu złącze, ale od tego momentu wielu producentów postanowiło również zrezygnować z tego. O dziwo, dokładnie w tym samym roku zostały zaprezentowane nowe słuchawki True Wireless, czyli AirPods pierwszej generacji. Czy to przypadek, że w roku dwa tysiące szesnastym w iPhone'ie znika złącze mini jack trzy i pół milimetra, a parę miesięcy później pojawiają się AirPods? No, nie wydaje mi się. Na ten moment w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym każdy szanujący się producent mobilnej technologii jakąś jedną, dwie pary słuchawek True Wireless musi posiadać. Rok dwa tysiące siedemnasty Notch. I tak jak zresztą już niejednokrotnie mówiłem, iPhone dziesięć wydany w dwa tysiące siedemnastym roku nie był pierwszym smartfonem, który takie wcięcie w ekranie posiadał. Mieliśmy Essential Phone'a, ale podejrzewam, że większość z Was, osób niezaznajomionych z branżą, nie jest nawet świadoma, jak wyglądał, czy czym w ogóle był Essential Phone. Tak czy siak od momentu wydania pierwszego iPhone'a z notchem, przez najbliższy rok, dwa mieliśmy wysyp wszystkich smartfonów z takim górnym wcięciem w ekranie. I sam problem polegał na tym, że tak jak w iPhone'ie dziesięć mieliśmy przestrzenny skaner twarzy, który fizycznie potrzebował tego kawałka ekranu, aby móc bezpiecznie skanować naszą twarz, tak w wielu innych smartfonach było to dodanie stricte estetyczne, które miało silnie nawiązywać do Apple'a. dwa tysiące dziewiętnasty rok, premiera iPhone'a jedenaście oraz jedenaście Pro, wielka wyspa aparatów, w której trend kontynuowany jest na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Od tego momentu wysyp wszystkich smartfonów z ogromną wyspą z tyłu zaczął się pojawiać coraz częściej, nie tylko we flagowych modelach, nie tylko w, w telefonach ze średniej półki, ale również i w telefonach dosyć tańszych, poniżej tysiąca złotych. I najprawdopodobniej w tym roku rozpoczyna się nowa era, zapoczątkowana również przez Apple'a wraz z premierą iPhone'a dwanaście oraz dwanaście Pro, wycofanie słuchawek, które rzecz jasna już nie były dawane chociażby w Google Pixelach, ale również zabraknie ładowarek. I to oczywiście, zresztą przypomnijcie mi ten materiał za pół roku, za rok, będzie kolejny motor napędowy, aby kolejni producenci przestali dodawać do zestawu takie słuchawki oraz ładowarkę, z czego to wynika. Rzecz jasna znowu, jak nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Apple dumnie na swojej prezentacji mówiło na temat bycia proekologicznym, nie neguję tego, być może firma jest, ale na pewno nie w sytuacji ładowarek, skoro na jednej konferencji mówione jest na temat tego, że taka ładowarka pozwoli nam zmniejszyć koszta związane z transportem, z mieszczeniem się urządzeń na paletach, bycie proekologicznym, w końcu każdy z nas posiada ładowarkę, a godzinę później, nawet i pół godziny później, prezentują nową ładowarkę MagSafe, która będzie sprzedawana w innym opakowaniu, która będzie wysyłana najprawdopodobniej na innym kontenerze, no to coś mi się tutaj nie zgadza i ktoś nas robi w H. Słowami klucz oraz podsumowaniem dzisiejszego materiału nie jest patrzenie na Apple z perspektywy potencjalnego klienta takiego jak ja, czy wy oglądającego ten materiał, bo najprawdopodobniej nie będzie to dla nas opłacalne, ale z perspektywy firmy, która chce zarabiać i w której, tak jak już zresztą wspominałem, mamy ten dysonans i mamy ten konflikt interesów pomiędzy firmą a nami, jest to jak najbardziej opłacalne. Największy finansowy boom u Apple pojawiło się w momencie dywersyfikacji, mianowicie coraz większego, coraz szerszego wachlarzu produktów, tak aby w sytuacji, gdzie jeden produkt zaczyna się sypać, w razie czego możliwie nadrobić innym. I na ten moment, chcąc czy nie chcąc, będąc hejterem, fanem produktów z nadgryzionym jabłkiem, Apple jest niedoścignione, jeżeli chodzi o wachlarz produktów. Mamy watche, mamy tablety, mamy telefony, mamy laptopy, mamy własne oprogramowanie, mamy własne procesory, mamy Apple Music, mamy Apple T V Plus, mamy iCloud i mamy wiele, wiele więcej, które tworzą tak zwany Ekosystem, czyli zbiór produktów zależnych bardziej bądź mniej od siebie, które tworzą grupę urządzeń. Zauważmy proszę, że w zeszłym roku bardzo mocno w ekosystem, a przynajmniej z marketingowego punktu widzenia, poszedł Huawei, to samo Samsung, czy chociażby Microsoft, który już od dawna nie sprzedaje tylko samego oprogramowania w postaci Windowsa, który nie sprzedaje tylko i wyłącznie pakietów biurowych, sprzedaje również konsole, czy od niedawna również Game Passa. Ekosystem dla wielu marek jest to przyszłość. Jest to opłacalna dywersyfikacja mająca na celu pozwolenie marce zarabiania coraz więcej pieniędzy. Tak jak już zresztą mówiłem, tam gdzie coś się posypie, nadrobimy tym. I mam wrażenie, że Apple na ten moment pod względem finansowym oraz ilości oferowanych produktów jest niedoścignione, a podejrzewam, że nie jedna, nie dwie, trzy firmy chciałyby choć na chwilę zbliżyć się do takich wyników finansowych. Firma to tylko firma, tak jak zresztą powiedziałem, ale firmę tworzą ludzie. Ludzie tacy jak my, ludzie, którzy mają marzenia, którzy mają plany na przyszłość, którzy chcą się realizować w wielu elementach. I dopóki ten wszechobecny wokół nas konsumpcjonizm nie zniknie, czasy pogoni za pieniądzem nie przystopują, a wręcz przeciwnie. Im bardziej konsumpcjonizm nasz będzie szedł do góry, tym firmy będą zarabiać więcej, czego doskonałym przykładem jest firma Apple oraz inne marki, które siłą rzeczy starają się na nich wzorować. No dobra, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Ja będę powoli kończyć, bo widzę, że będzie z tego długi materiał. Mam nadzieję, że choć trochę przekazałem Wam, mam nadzieję w sensowny sposób to, co mam w swojej głowie i jak ja widzę obecną sytuację kopiowania i wzorowania się na Apple'u. Jeżeli macie jakieś inne zdanie albo się zgadzacie, rzecz jasna, sekcja komentarzy należy do Was. To będzie długi film, dlatego też chciałbym zobaczyć, kto wytrwał i obejrzał ten film do końca. Jeżeli wytrwałeś do końca, gorąco zachęcam o napisanie w komentarzu. Dotarłem do końca. Bardzo, ale to bardzo jeszcze raz Wam dziękuję. Miłego, spokojnego dnia życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Nieantyzbana. Cya!